Był wtorek, godzina 14:50, mieliśmy 10 minut do oddania papierów do budy. Lipne szanse, że zdążymy. No cóż, trzeba będzie zapierdalać. Kiedy będzie ten jebany autobus? Mnie pytasz, weź tam sprawdź, ja mam słaby wzrok, poza tym jem. Ty zawsze coś jesz. Spierdalaj. Miała być o 13:50, a jest 6, sprawdzę. Aha, jest 5 po trzeciej. 15 minut temu mieliśmy być. Siema chłopaki. Bogdan, czemu mi na Instagramie nie odpisujesz na filmiki z czarnymi dziećmi biegającymi po kurczaki z KFC? Spierdalaj, bachraty cwelu. Aha chłopaki, ale czemu mnie tak nie lubicie? Bo jesteś cwelem jak Piotrek. Postrzeliłeś mnie w serce, Bogdan. Nigdy ci tego nie wybaczę. Michał, idź do przedszkola dziewczynę znaleźć, a nie do poważnych dżentelmenów zarywasz. Aha, to spoko, hejka. Nie sądziłem, że wsiobus kiedyś do nas dotrze. Proszę zapiąć pasy. To tu, ja pierdolę, ale brzydko. Jakbyśmy byli po ŁKS-owej stronie Łodzi. Dokładnie to samo. Weź sprawdź, gdzie jest ta buda. No spoko. O, Michał mi rolkę wysłał. Dobra, sprawdzaj, bo nigdy tam nie dojdziemy. No to jest obok jakiejś sfery. Ogólnie to nazywam się Tomek, proszę o oddanie telefonu, inaczej zastosuję wpierdol. Cóż za dżentelmen. Kurwa, Bogdan, on cię zabije. Oj kolego, pchasz się w gips. Ała, ała, nie bij, nie bijcie już chłopaki. Spokojnie, suczko, sztachnij się gumisiową surprezą. O kurwa, nie wiedziałem, że umiesz się bić, Bogdanie. Tak wiem, jestem Sigmą. Po trzygodzinnym spacerze do naszego przyszłego kołchozu dotarliśmy i doszliśmy, wiadomo. Kurwa mać, jaka rudera. Dom Piotrka. Co ty pierdolisz, dom Piotrka to jebany hotel. Ta, ale rudera. Ale on stosował zasadę nie jakość, a ilość. A ilość to też jakość. Grube słowa. Zajebie siebie i was, w imię Allaha. Jak tu mają takich uczniów, to chce się tu dalej edukować. Po wejściu do placówki od razu ludzie o zombie przestały się ruszać. Chyba się boją.
Chłopaki, uciekajcie stąd, to nie jest miejsce dla was. Na zdjęciach wyglądał jak kurort. Dobra, kopytnik, masz ten garnitur dla mnie, bo wyglądam jak szur. No mama Bogdana jebać jest za gruby na to, to mu nie brałem, wiadomo. Dobra, dzięki, idę przymierzyć. No i teraz wyglądam jak Patryk Batman albo Dexter Morgan. Ty, a te ludzie zombie to uczniowie, bo trzech stoi za nami. Stop z rasizmem, stop, stop z rasizmem, stop z rasizmem. Nie, to nie ludzie. Dobra, chodźcie, to was zaprowadzę do dyrektorki. Odaję gorący kał na tą pracę. Czego kurwa chodzić? Dzień dobry, my złożyć papiery i dowiedzieć się, czy zostaliśmy przyjęci do tego kołchozu. NCPNCF. Albo chuj dostaliście się, dziękuję, a teraz wypierdalać. Po dowiedzeniu się, że nie będę musieć iść do ogrodnika, zacząłem obficie czochrać bobra. Dziękuję, kiedy jest rozpoczęcie roku szkolnego. Wczoraj dobranoc. Przyjęli nas. Do tej szkoły każdego przyjmują. No i chuj. Witamy w kołchozie, widzimy się 1 września, dajcie suba albo robak Robert umrze. A i nie pozdrawiam ksiazy, wiadomo czego gruba się byś zrobił w końcu coś, a sam muszę tyrać. Dobranoc i nie pozdrawiam ulanych widzów.